Dzień dobry, moi drodzy. Dobrze widzicie, jest godzina 3:40, tuż przed czwartą, choć osobiście nie śpię już od godziny. Również jak widzicie po tytule, pewnie domyślacie się, o czym jest dzisiejszy odcinek. Także koniec wstępu. Nie. Dobra, jesteśmy w Stegnie. Trochę nas wystawili z naszym spaniem, ale o tym powiem troszeczkę później. Najważniejsze, jesteśmy na triatlonie. Jeszcze nie, ale będziemy zaraz. Będziemy zaraz robić triathlon, a wy będziecie to oglądać. Także bez zbędnego przedłużania idę jeść owsianeczkę. Widzimy się w drodze do Malborka, bo tam będzie to miało miejsce. Nagrywa się?
<laughs>
Mały problem samochodowy, mianowicie cały czas pika nam, że jest pas z tyłu niezapięty.
A nikt nie siedzi.
Nikt tam nie siedzi. No ale dobra. Nie popsuje nam to humoru, tak samo nie popsuje nam humoru to, że mam dwa popsute bidony. Nie kupujcie chińskich bidonów. Także Zuzia ma specjalną misję, aby lecieć od razu kupić bidony. Miejmy nadzieję, że będą o 5 rano otwarci na tych stanowiskach.
O 5 rano ktoś będzie.
No ale to są, wiadomo, stanowiska zawodów, no więc liczymy, że będą otwarte. Miejmy taką nadzieję. Jak nie, to gdy ja będę pływał, Zuzia kupi te bidony i jakoś mi zostawi pod drzewem na trasie rowerowej. Nie wiem, jakoś trzeba będzie to rozegrać. No i tak, no, jest ciemno, będziemy płynąć przy wschodzie słońca. Zapowiada się fajna zabawa, długa zabawa. Ruszam o 6, myślę, że zakończę mój wyścig o jakiejś 20, 21, no. Chcę to ukończyć, ja się tam nie idę ścigać, ja tam idę ukończyć triathlon i no i dobrze, i będę triatlonistą, będę Ironmanem, człowiekiem ze stali, jak to z żelaza, dokładnie, Zuzia.
Z żelaza. Z żelaza. A z nami jadą już 3 osoby z tyłu.
Apa. A, już 3 fotele?
Tak.
Nieźle. No i także tak, także tak.
O.
O, o, cisza. Czy wy to słyszycie?
<laughs>
Nic nie słychać. Piękny, piękny, piękny odgłos. Wczoraj byliśmy już na miejscu, też tam na trasie zawodów, ponieważ jakby dnia poprzedniego trzeba wstawić rower już do strefy zmian. Dzisiaj nie można tego robić. Także obczailiśmy sobie, gdzie tam się wszystko zaczyna, gdzie są przejścia, zmiany. Więc wydaje mi się, że jesteśmy dobrze tutaj obeznani. Wystarczy teraz tylko to zrobić, przebiec, przepłynąć, przejechać na rowerze. Przypominam, 4 km pływania, prawie 180 km na rowerze oraz maraton 42 km.
<laughs>
Wariat, co?
Wariat?
To jest wariat.
To tutaj chodzi o znajomość organizmu. Jakby będę robił całe zawody z niższym tętnem, gdy przeważnie ludzie wychodzą pobiegać na 2 kilometry i się zarzynają, że potem ledwo, ledwo dyszą. To tutaj ja przez te kilkanaście godzin wysiłku nie będę miał takiego tętna. Moje serce będzie wolniej biło. Już do tego właśnie pod to trenowałem wytrzymałościowo. Tutaj na wszystko jest taktyka. Jak ktoś po prostu tego nie rozumie, to nie wie, jak to działa i po prostu może pleść głupstwa, że to w ogóle niemożliwe, że to niezdrowe. No, nie warto, nie warto. Także uprawiajcie, uprawiajcie, uprawiajcie każdy sport, jaki chcecie.
Takie osoby tego nie rozumieją.
Jakikolwiek. Ważne, żeby coś robić, a nie nic nie robić i co, nie wiem. I wracać po pracy, otwierać paczkę chipsów,
Odpalać browara.
odpalać browara, serial i co? I tak ma życie wyglądać? No. Trzeba mieć zajawę, trzeba uprawiać sport, trzeba dbać o siebie. Nie ma innej możliwości. Inaczej będziecie niezdrowi, będziecie otyli. Kto chce mieć brzuch? Kto chce mieć tłuszcz? Nie rozumiem. Nie muszę rozumieć. Nie chcę zrozumieć. Jedziemy, widzimy się na miejscu.
Kacper, gdzie był bidon? Gdzie był bidon?
Jest ważne.
<laughs> Jak zawsze na mnie, a później
To jest ważne. Dobra, ja już jestem przebrany. Czepeczek zawodów obowiązkowy.
Aqua Speed, a po drugiej stronie.
Tutaj się rozgrzewamy.
A!
No i tak w zasadzie już Zuzia będzie nadawać. Ja się może odezwę później, no.
<laughs>
Jest stresik, adrenalinka. Wszystko jest, co powinno być.
Wszystko jest.
Dobra, już nie będę słyszał za bardzo.
Pa!
Pa.
Widzę w waszych oczach ten sam przedstartowy strach, który spowija moją duszę. Jednak jesteśmy tutaj nie po to, by polec, nie po to, by bezpowrotnie upaść na dół. Jesteśmy tutaj, aby stanąć do walki. Jesteśmy tutaj, aby zwyciężyć każdą trudną chwilę i jeden drugiego na duchu podnosić. Jesteśmy tutaj, by zostawić ostatnią kroplę potu, ale nie poddać się. O nie, to nie jest czas zwątpienia, to nie jest czas przegranych. Więc zaklinam was. Na wszystko, co wam na tej ziemi drogie. Nie lękajcie się. Stańcie do walki. Rzućcie wyzwanie w wodzie. Spinajcie swoje rącze rumaki. Niech wasze chyże stopy poniosą was po zwycięstwo. Bo to jest czas zwycięzców. Bo to jest czas ludzi z żelaza. Do boju triatlonowa brać. Do boju po zwycięstwo i chwałę.
Kacper!
Ale fajni. Ale zgrani. Tak, to jest ten.
Tutaj. Dyrektorem zawodów jest Marcin Baniecki, który przeprowadzał wczoraj konferencję.
Dajesz, Kacper! Udało ci się?
Pięknie! I mocno do przodu, brawo!
Dajesz!
Dawaj, Piotrek, dawaj, ogień!
Na ostatnim triatlonie, jakim triatlonie? Nie było jeszcze triathlonu. Na ostatnim takim wydarzeniu, czyli maratonie górskim, w samochodzie suszyłam włosy, a teraz w samochodzie muszę się pomalować. I idę szukać czegoś do jedzenia, bo niby torba z jedzeniem jest, ale tutaj są same węgle, więc chyba chcę zjeść coś bardziej treściwszego. No i co? Wyjdę zobaczyć. Chyba jeszcze dwa okrążenia zostały, tak coś czuję. No idę zobaczyć, co tam się dzieje. Ha.
Najprzyjemniejsze zostało! Najprzyjemniejsze teraz, jedziesz!
Dajesz, Kacper! <laughs> Ostatnie kółko.
Dobra, Kacprowi zostało ostatnie kółko, czyli ostatnie 45 km. Jest godzina chyba jakaś 11:27 czy 12:27. Już się pogubiłam. <laughs> Ale co półtorej godziny wychodzę, żeby go po prostu gdzieś tam złapać, coś ograć. No i już następne kółko, to już będą schodzić z roweru, przechodzić na strefę zmian, przebierać się, w sumie przebierać się, zdejmować buty, <laughs> zostawiają rower i zaczyna się ostatni etap, czyli maraton. Więc mam nadzieję, że złapię coś tam jeszcze ogram. Próbowałam zrobić <laughs> ładne zdjęcie, ale był za szybki i wyszło. Zobaczcie, co wyszło. Zaczyna padać deszcz, kropi, więc miejmy nadzieję, że na kropieniu jakby zostanie, na kropieniu zostanie, bo jechać rowerem w deszcz lipa. Ślisko się wtedy robi, a jednak te opony są cieniutkie. No ale na razie kropi, więc zobaczymy. Super, już ostatnie ci zostało. Aaaa! Masakra, ale już najgorsze chyba za tobą. I teraz tam będzie bieg. Znaczy tu się zaczyna. No. Biegniesz!
Dawaj, Zuzia! Dajesz, dajesz! Bum, bum! Nie no, klimacik jest zarąbisty. Klimacik jest zarąbisty. Gdzie dzieciaki na trasie kibicują, dają piąteczki. No po prostu świetne. 130 km było ok. Ostatnie 5 dyszek. Wolę o tym nawet nie mówić. A teraz wziąłem kamerkę, bo pierwsze 5 km robię w wolniejszym tempie, żeby zaadaptować nogi do biegania. Tak to wygląda. Tutaj linia czadu. Tutaj numerek. Lecimy dalej. Tu będę zawracał.
Brawo, piąteczka dla ciebie i ciśniesz dalej. Świetna robota. Do przodu cały czas. Jest moc. Dobrze, ekstra.
I ogólnie powiem wam, że pływanie zrobiłem szybciej niż myślałem, że zrobię. Rower zrobiłem szybciej niż myślałem, że zrobię. Także zobaczymy, jak pójdzie z maratonem. Biegniecie sobie przy wodzie, przy plaży, przy zamku. Fajnie. 4 km za nami, 1/10. Z górki. Jeszcze kawał roboty. Kawał roboty. Za 2 km jem pierwszy żelik. Za 6 km będę jadł. No patrzcie, jak to wygląda. No i tak będę biegł przez najbliższe 4,5 godziny. Tak myślę, że tyle. Tutaj się biega pętlami. Mam do zrobienia 6 pętel. I teraz już po tej pierwszej oddam telefon Zuśce, bo no, strasznie niewygodnie się z tym biegnie. Strasznie. I za 6 km jem takie pyszności. Dzisiaj cały dzień się tym odżywiam. Na rowerze zjadłem ich 9, teraz mam 6. Są czyste węglowodany. Są słodkie jak cholera. No ale daje energię, ponieważ na zawodach biega się w takiej strefie tętna, w której organizm działa głównie na węglowodanach. To jest tak zwana trzecia, czwarta, piąta strefa tętna. Więc trzeba te węgle uzupełniać cały czas, bo inaczej człowiek by opadł z sił. Jest Jana. Op, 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 op. Jest i Zuzuchna. Dawaj tam dalej. No dawaj, dawaj. Dobra. Przejmuję Zuzana kamerę.
Ja idę jeść, więc idziecie ze mną jeść.
Właśnie miałem pytać, czy byłaś na obiedzie.
Jeszcze nie byłam, jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Jak tam?
Dobrze.
Kocham cię. Pa, pa.
Kacper wykupił dla osoby towarzyszącej jakby pasta party. I ja sobie to wyobrażałam, że to będzie faktycznie jakieś party i tym bardziej z pastą, czyli z makaronem. A makaron, znaczy dania wyglądają w ten sposób, że jest to penne z sosem pomidorowym, pierogi i warzywne placki. Z pastą nie ma co nic wspólnego i z party również. No ale pierogi dobre. Powoli czuję takie znużenie. To takie... <laughs> Więc idę się uratować do Maka. Akurat jest kupon na kawę. Więc idziemy na kawkę. Idziemy porobić zdjęcia Kacperkowi, bo myślę, że ograne już jest. Teraz zrobimy jakieś zdjęcia, jak biegnie. Odbierzemy ramkę. I co jeszcze zrobimy? I jeszcze... No już nagramy go na mecie. I tu na pętli skręcają i tam dobiegają do mety, więc już tego nie nagram, bo będę na mecie.
Brawo! I w gronie finiszowych przywitaliśmy Tomasza Sikorę i Kacpra Lorenza.
Okej. Jest człowiek ze stali! Człowiek ze stali.
Dokończymy jeszcze. 22. ceremonia dekoracji, 21:30, zbieramy się wszyscy i będziemy czekać, będziemy wypatrywać ostatniego zawodnika, który zmieści się w limicie czasowym, który zakończy się po 22.
Uuu, to jest szczęśliwy numerek. Chodź.
Tak jak kameronie po 16 godzinach zamkniemy 16 godziny dekoracji, ale nim to nastąpi, przywitamy naszych kolegów, przywitamy
Dałeś radę. Jesteś połamańcem.
ostatniego zawodnika, który dokona tego, zostanie człowiekiem ze stali, zmieści.
Dzień dobry.
Dzień dobry, a co to za żelazny człowiek?
Ojejku. A, czy to ja?
Chyba tak. Tylko chyba... <laughs>
Niesamowite. Niesamowite.
Ile się naczekałam, to moje.
Publiczności, nigdzie się nie oddalamy, jak wspominałem, o 22 ceremonia dekoracji, chwilę przed 22
To jesteś żelazną dziewczyną. Mamy to!
Mamy to!
będziemy witać ostatnich i będziemy witać ich tak, jak na to zasłużyli.
Mamy to. Kurde, niesamowite.
Opowiesz coś więcej później.
Tak na to zapracowaliście te blisko 16 godzin, które przyjdzie im.
Tak jest.
A to są realia po takim triatlonie.
Za 2 dni będzie dobrze.
Albo gorzej. O, trzęsący się. No ale...
To co? No, muszą nogi boleć po czymś takim.
Kurde. No ale zobaczcie, na jakim ładnym, Jezu, jak to się mówi, na ładnych okolicznościach w zameczku.
Jesteś niesamowity.
O, Zuziu. Idziemy odebrać rower ze strefy zmian i wszystkie rzeczy. Pakujemy do auta. Ja się kładę na miejscu pasażera i wracamy do domu. Mamy przed sobą 3,5 godziny drogi. Czy tam 3 godziny.
No.
Ja nie prowadzę.
No raczej, ale wypiłam już jedną kawę dzisiaj, ale chyba będę musiała wypić drugą.
<laughs> Ja nie prowadzę. Dobrze widać?
Tak.
A, no dobra.
Bo stoimy pod latarnią.
W sumie tak fajnie już sobie stanąłem, że mogę coś powiedzieć, bo jak się ruszę, to będzie znowu boleć. Ale to tak, co mogę powiedzieć? Fajnie, fajnie było. Szkoda, że się skończyło.
<laughs>
Nie, bardzo dobrze się skończyło. Już ostatnie kilometry maratonu. Uuu.
Było widać po minie.
Uuu.
Ostatnie okrążenie było najgorsze, co?
Tak, zdecydowanie.
Ostatnie 7 kilometrów.
No, ostatnie okrążenie było najgorsze. Myślałem, że przedostatnie będzie. Tak sobie w głowie mówiłem, że to jest. A, coś tam sobie gadałem. No ale myślałem, że będzie przedostatnie, a to jednak ostatnie było najgorsze, że tam adrenalina, że już kończymy, wcale nie pomagała. Po prostu, no bolało. Bolało, bolało. No ale podobało mi się. Kupa fajnych ludzi. Kupa zajawkowiczów, no właśnie o to chodzi.
Zajawkowiczów.
O to właśnie chodzi, super. No, będę musiał sprawdzić statystyki, ile osób na świecie ukończyło triathlon, ale zakładam, że teraz jestem w jakiejś 0,01% pewnie.
Jej!
Także subskrybujcie.
No właśnie, żeby było więcej takich.
<laughs> Subskrybujcie, no bo jestem w tym momencie wyjątkowy.
<laughs> Ale no...
Nie, śmieję się, nie, no naprawdę to był mój cel od ponad roku. No jestem dumny z siebie, no i tyle. Udało się, były, wiadomo, chwile zwątpienia każdy ma pewnie, czy to na rowerze, czy to na bieganiu, pewnie na pływaniu też, jak się opiłem kilka razy wody, dostałem kopa od kogoś. Nic, no to nie było nic przyjemnego. Pierwszy raz w takim tłumie płynąłem. Ale kurde, taki czas.
No.
Ty, wykręciłem taki czas, nigdy w życiu takiego czasu, takiego tempa nie miałem na wodach otwartych, a wydawało mi się, że nie płynąłem jakoś technicznie dobrze. Wręcz właśnie jak dostawałem jakiegoś kopa, jak wpływałem w kogoś, no to wtedy w żabkę.
Spokojnie, mam nagrania. Jak płyniesz i żabką, i kraulem.
No i super.
Wszystko zdokumentowane.
Ach, komary gryzą.
Śledziłam cię. Każdej możliwej...
Także ludziska, Uprawiajcie sport. Życzę każdemu, aby przeżył coś takiego, że biegnie, ma aplauz od kibiców, wbiega na metę, na dywan, wszyscy krzyczą z mikrofonu twoje nazwisko, no po prostu jestem, że to już dodatek, ale naprawdę, jeżeli chciałem to przeżyć, już przeżyłem to na maratonie też zimowym, jak ktoś tego nie przeżyje w życiu, no to dużo traci.
I że jesteś żelaznym człowiekiem.
Naprawdę, to są takie emocje, to ciebie tak niesie, to jest tak piękne uczucie, po prostu łzy się cisną do oczu. Polecam każdemu i naprawdę weźcie to do siebie, bo to dużo nie kosztuje, a doświadczenie na całe życie.
Tak. Pokaż grawer. Ja z czasem. Grawer z czasem.
Będzie na ścianie.
W ramce.
Za rok poprawiamy.
<laughs> No dobra.
Ale co?
No miałeś tak odejść, za rok poprawiamy i tak idziesz, rozumiesz?
Jeszcze raz.
No.
W Ameryce Południowej też taki hardkorowy triathlon. W Patagonii chyba gdzieś, czy coś takiego. Też po górach.